Witam Was, barany, w czytaniu na wiosnę 2024. Nazywam się Izabela Kiełbowska. Zapraszam do oglądania, do słuchania, subskrypcji, do dzielenia się treścią. Moi drodzy, mam tu dla Was kartę ziołową. W karcie ziołowej macie taki ogród, ogródek kuchenny, można by było powiedzieć. Chodzi o różne zioła, takie, które możecie wykorzystać w kuchni, powiedzmy bazylia, tymianek i tak dalej, i tak dalej. Także możecie sobie takie doniczki stawiać i tarot Wam podpowiada, żeby tego było sporo, żeby to było różne, niekoniecznie za dużo, jakby był cały taki wachlarz. Tak? Także różne takie roślinki na wiosnę, w sam raz dla Was. Moi drodzy, w Waszym czytaniu mamy ważną kartę, kartę śmierci odwróconej. Jest to wielki arkan i pokazuje, że będziecie musieli zmierzyć się z czymś, co jest niedokończone. Coś, co nie chce się zakończyć i sprawia, że coś się dzieje z waszą głową. I możecie się czuć, o właśnie, truć. Słuchajcie, uważajcie, że możecie się truć, więc uważajcie, co was zatruwa. To zatruwa waszą głowę. I trzeba by było odwrócić sytuację tego zatruwania się. Blisko tego tematu mamy kartę odwróconego maga. Moi drodzy, nikt wam nie zaczaruje rzeczywistości, wy sobie jej też nie zaczarujecie. Jeżeli ktoś będzie próbował, no to jest tylko iluzjonistą. Moi drodzy, to mi przypomina, jak z kimś rozmawiałam i No i komuś nie za bardzo podobała się rzeczywistość. No i cóż, no w horoskopie było widać trudne rzeczy. No i nie zawsze można wiele z tym zrobić. A przynajmniej nie tak, żeby wszystko nagle tak sobie zniknęło. Nie da się tak po prostu wszystkiego zaczarować, bo to będzie kłamstwo. Po prostu to do mnie przychodzi i tak. Uważajcie na taką toksyczną pozytywność. Jest miejsce na silne przeżycia. Takie, które mogą być nawet ekstremalne. Nawet takie, które wam się kojarzą z pograniczem życia i śmierci. Teraz mi do głowy przychodzą różne sporty ekstremalne. Także nie dajcie się zaczarować. Ale spokojnie, tak? Tu są podstawy, ale są inne rzeczy. Macie dużo siły, a jeżeli wy nie macie dużo siły, to jest blisko was ktoś znaczący, który tę siłę posiada. I to nie musi być ktoś, kto prezentuje tę siłę w sposób taki bardzo ekspresyjny. To raczej ktoś, kto będzie podchodził do spraw instynktów i różnych naturalnych popędów i emocji, takich jak złość, ze spokojem. I to będzie ta siła. To jest ktoś, kto w momencie, kiedy lew ryczy, jest w stanie utrzymać to w ryzach. I w sile możemy wykorzystać tę energię.
Ale tu bardziej w łagodny sposób. Także pomyślcie, co się dzieje z waszą siłą. Co się dzieje z waszą siłą, moi drodzy? Co się dzieje, gdy jesteście w świecie, gdy nie możecie od tego świata do końca odejść, albo tak decydujecie się żyć, żeby nie odchodzić do końca od tego świata. Stwierdzacie, że nie chcecie się całkiem odcinać. Choć w teorii moglibyście, ale jednak chcecie być w kontakcie. I co się dzieje wtedy z waszą siłą? Czy jesteście w stanie ją okiełznać? Czy ktoś jest w stanie jakby zapanować nad siłą, nad waszą siłą może? Może ktoś jest w stanie was uspokoić trochę albo sprawić, że zostanie ta siła ukierunkowana. Ale tu nie ma przymusu. To nie jest konieczność. Zwróćcie uwagę, że lew na tej karcie nie jest w żaden sposób uwięziony. To prawda, kobieta trzyma go niejako za szczękę, jakby panuje trochę nad tą szczęką, ale on na to pozwala, on się zgadza. Bo mógłby wyszarpnąć się z tego trzymania bez większego problemu, bez żadnego problemu, bez najmniejszego problemu, tak po prostu już i odejść. Albo mógłby wykorzystać tę siłę przeciwko tej osobie, przeciwko tej sile uspokajającej, ale tego nie robi. Także jest siła w czytaniu na wiosnę dla Was. Jest też ruch. Ruch. Ruch słowa, ruch mentalny, przemieszczanie się z miejsca na miejsce. I jest w tym ruchu lekkość. Mamy tu rycerza mieczy. I ten rycerz mieczy w swoim lekkim ruchu kieruje się w stronę tej siły. Ale mamy jeszcze rycerza denarów. Rycerz denarów też w pozycji prostej, tak jak rycerz mieczy, pozytywny. Dobra energia.
Zmierza w przyszłość. To jest ktoś, kto zajmuje się sprawami materialnymi, kto jest w stanie wykorzystać to, co ma fizycznie w ręku albo symbolicznie w ręku. Jakiś zasób, jakąś wartość. I to jest ktoś, kto spotkał się z siłą, minął rycerza mieczy i teraz idzie dalej. Wygląda na to, jakby na to spotkanie z siłą wybierała się więcej niż jedna osoba, albo więcej niż jeden aspekt danej osoby, bo można być jednocześnie osobą, która jest w stanie trzymać zasoby i działać z nimi jak rycerz denarów i lekko poruszać się w pędzie i jednocześnie werbalnie się komunikować, albo no tak, albo jednocześnie, albo niekoniecznie musi to być w tym samym czasie, ale może być tak, że czasem ktoś porusza się szybko fizycznie, a czasem po prostu mówi szybko na przykład, albo mówi sporo, albo ta komunikacja jest narzędziem i orężem czyimś. To jest sposób, w jaki ta osoba może wyrazić swoją agresję, ale tu nie chodzi o agresję rozumianą potocznie. Tu chodzi o takie bardziej psychologiczne rozumienie na zasadzie agresja jako chęć chwytania czegoś, chęć złapania czegoś, jako ruch do przodu. Tak? Ale słuchajcie, mamy tu jeszcze trzeciego rycerza, który nie jest taki jednoznaczny. Więc możecie mieć trzy znaczące osoby w swoim życiu na wiosnę, w czasie wiosny, tak? Także to dość sporo. I trzy znaczące osoby, które jakby mają ten sam rys. Wszystkie są rycerzami. Z jednym coś trzeba by było trochę popracować, ale zaraz do tego dojdę. Chwileczkę. Cierpliwości. Spokojnie.
Moi drodzy, rycerze to są postacie, które już coś potrafią zrobić. To nie jest nowicjusz, ale to nie jest zarządca. To jest ktoś, kto jest w stanie działać. Teraz mi przychodzi do głowy kurier. Ale jeżeli byłby to kurier, to byłby to taki kurier, który już po prostu siedzi w tym fachu ileś czasu, a nie, że powiedzmy zatrudnił się tydzień temu i coś tam próbuje zrobić. Tak? To mógłby być człowiek, który leci z paczką. Coś trzyma. I rusza i dostarcza. I zmierza do kogoś. Może ktoś tu odbiera różne paczki. Ktoś, kto ma siłę. I przy tym kimś mamy odwróconego rycerza ognia, czyli inaczej buław. Tutaj nazywany jako Stranger of Fire, czy jakby taki nieznajomy. Tak to rozumiem. Najwyraźniej tak to ma być teraz czytane, więc może być tak, że jest to ktoś, kto jest trochę bardziej wam nieznajomy. Tych ludzi możecie trochę znać, a tu ktoś jest trudny do rozpoznania i jeszcze niepoznany. To może być ktoś nowy. Albo ktoś, kto jakby, kogo nigdy nie poznaliście za dobrze. I teraz wraca. Takie są możliwości. A może być i tak, że będą takie osoby w waszym życiu, więcej niż jedna. Z takim rysem. I uważajcie na ten rodzaj zachowania, bo jeżeli okazałoby się, że to wy jesteście tym rycerzem, to by znaczyło, że nie poznaliście swojej agresywnej strony, swojej chwytającej strony, swojej energii, że nie umiecie nad nią panować, więc może trzeba by było tę siłę dać do uładzenia. Bo tu jest ogień i rycerz ognisty jest w stanie wykorzystywać swoją siłę, swoją energię do walki.
Ale jeżeli karta jest odwrócona, to ja to widzę tak, że ktoś tutaj może przeginać, Może przesadzać, może źle ukierunkowywać tą swoją energię. Zastanówcie się nad kierunkami. Tutaj może trzeba by było coś skorygować. Tak? W którą stronę ma iść energia. Ale ja czuję, że ktoś to może okiełznać. I to nie jest szczególny problem. Właściwie mam poczucie, że to w ogóle nie jest problem dla tej osoby. Że ona nawet jakoś tak w jakimś sensie lubi zajmować się takim właśnie uładzeniem spraw. Co jeszcze powinniście wiedzieć odnośnie tutaj tej karty centrum? Może to dotyczyć karty odwróconej śmierci, tak? Te intensywne sprawy mogą dotyczyć jakiejś takiej konstrukcji rodzinnej, czy bardziej rodzinnej, ale gdzieś tutaj próbuje się przebić to, że konstrukcji materialnej. Także tu chodzi bardziej o materię, tak? Nie będę Wam za dużo tutaj kart dorzucać, myślę, ale chciałabym wiedzieć, co Was pozytywnie zaskoczy wiosną. I jeszcze coś tutaj do tego chcę. Moi drodzy, jest szansa na jakiś uśmiech fortuny związany z właśnie taką dużą ilością działań, nawet nadmierną ilością działań. Także wyglądajcie uśmiechu fortuny. Ten cykl będzie dla Was czymś pozytywnym, to, że zmienia się pora roku.
Może będzie można wstrzymać swój bieg i będzie to coś szczęśliwego, coś pozytywnego. Może będzie można w tej zmianie na chwilę się wstrzymać i to Wam da odrobinę wytchnienia. Moi drodzy, wszystkiego dobrego Wam życzę na wiosnę. Zapraszam do słuchania też innych filmików. Trzymajcie się. Cześć, pa.